Cześć, witajcie, kolejny filmik, tym razem powtóreczka, której autorem jest Adriano. Jak widzimy, gra na czołgu T dwadzieścia pięć A T, czyli siódemeczka T D K amerykański. Jak wygląda, każdy widzi. Zresztą każdy już pewnie nieraz miał okazję spotkać to w bitwach, więc nie ma za bardzo czego tutaj opowiadać o tym czołgu, każdy chyba go zna. Ale przedmiotem tej powtóreczki jest wynik, który tutaj się udało koledze nakręcić. Jeszcze pokażemy losowanko. Losowanko porówno, jak widzimy, jeszcze z delikatną przewagą przeciwnika, więc, więc pewnie mm, będzie zacięta bitwa. Oczywiście jej nie widziałem, na gorąco będę to starał się komentować, bo tak chyba jest najlepiej. Wolę sam nie wiedzieć, co oglądam, przynajmniej jest ciekawiej. Również dla mnie. Bitewka świeżynka z dzisiaj, także y, tym bardziej nie leżało, jeszcze nie śmierdzi. A że na kanałach y, kolegów na YouTubie nie ma jeszcze za bardzo, tylko Multi chyba ma y, T dwadzieścia pięć A T u siebie i to sprzed roku, także, także myślę, że warto y, pokazać. O, i tutaj tygrysek z podpaleniem, jeszcze brak gaśnicy. No i już się zrobiło osiemset osiemdziesiąt siedem <laughs> damage'a. Mam nadzieję, że ta bitwa będzie szybka, bo takie bitwy są najlepsze oczywiście. Chyba te, też tak sądzicie jak ja. Co do tego T dwadzieścia pięć A T, kurczę, brzydkie to. Ale to oczywiście moja subiektywna ocena. Będzie, będzie. Odnośnie wyniku końcowego proszę jeszcze zauważyć, że ten czołg nie bije po jakieś niewiadome kosmiczne y, punkty. Tak jak widzimy, jest tam trzysta, dwieście osiemdziesiąt. Także również to należy brać pod uwagę przy tym, co zobaczymy przy tabelach końcowych. Tu na razie oczywiście standardowe miejsce T D K na tej mapie. Ta mapa oczywiście murowańka, tego też nie powiedziałem, ale to chyba każdy widzi. Tutaj w krzakach zawsze stoją, coś tam yy, próbują z, z, magicz-, z magicznego lasku yy, wytępić. Tu oczywiście oni są niewidoczni, w magicznym lasku również są niewidoczni przeciwnicy, zresztą to chyba każdy wie. No i tutaj K V trójeczka obijana. No niestety nie udało się jej dokończyć. Tak jak mówiłem, magiczny las jest, się jej znikło. Oj, tutaj mały piździk. Jak on go wyspotuje, to z lasu na pewno polecą jakieś pestki.
O, właśnie jest żarówa, czyli czas stąd spierdalać. Jak widzimy, są jeszcze dwie artki, które również mogą bardzo uprzykrzyć życie. A jak wiemy, arta, która widzi T D K, to już się ślini. Sam tak mam. I co my tu mamy? Mamy dwa tysiące sześćset damage'a z haczykiem. Na razie jeden frag. No i tutaj coś się dingło z boku. O, znowu ding. No i Black Prince. No, na razie Adriano to wchodzi wszystko, wszystko jak leci. A zresztą przeciwnik również pozwala na takie coś. Wszyscy się chyba w tym lesie przykampili. Nie wiadomo, co oni chcieli. No ale no cóż, no. Dla nas lepiej, lepiej dla widowiska, lepiej dla samego tutaj Adriano, bo po prostu ma strzelnicę. No tu Arta się próbuje cały czas wstrzelić, na szczęście jej się to nie udaje. Jak widzimy, jeszcze mamy pełne H P, a przeciwników ubywa. No i cóż, trzy tysiące osiemset już naklepane, a podpowiem, to jeszcze nie koniec. Mamy siedem siedem, no i teraz dylemat, co robić? Jestem ciekaw, jak to się rozwiąże. Ten A M X mały powinien, kurczę, gdzieś tam koło tego lasu, myślę, się przejechać jeszcze, bo tam na pewno coś jeszcze siedzi. Nie uwierzę, że tam niczego nie ma. Ale oczywiście, jak to na pomidorki przystało, pewnie jadą kapować. No i właśnie, to jest to, kurczę, taki mały A M X, który jest czerwony, nie pomyśli. I co? No i na kapa, pewnie, że na kapa, no bo po co, co innego. Największa głupota, no ale no cóż. Pomidory tak to już mają. Ale może się jeszcze ogarnie. Zobaczymy. Dajemy mu szansę. Tu Adrian cały czas na ten las kampi. No, tutaj się sporcik pokazał. Będzie kill. Oj, ding. No tak, wiem, wiem, wiemy. Sport to jest czołg magiczny, zwłaszcza jak ma mało H P i siedzi w nim pomidor. Ten czołg potrafi dignąć wszystko od wszystkiego. O, jest pełen tygrys, jest pełen tygrys, to cieszy. To cieszy.
Widzimy, bardzo fajne przy-, ten, przeładowanie jest, w tym T dwadzieścia pięć. Szybko to dosyć, dosyć w lufę wchodzi. Oj, sport to dokończyli. No i cóż, mina, mija właśnie siódma minuta bitwy. Wynik dziewięć siedem, no coś by się przydało zacząć ruszać. Ten A M X, kurczę, mały znowu tam stoi, gówno robi. Takiego to się powinno od razu odszczelić, byłby święty spokój. Tylko wkurwia. Jest, pięknie. No zobaczmy, zobaczmy. O, jest A R L. On raczej tego nie przeżyje. Będzie frag? Tak jest. Dopiero drugi frag, a pięć tysięcy damage'a już zrobione, także, także no nie, nie poszczęściło się jak na razie, bo przy takim wyniku to by się można było spodziewać, że już będzie, nie wiem, przynajmniej specjalista, a tu niestety, kurczę, wszystko podobijane przez, przez yy, kolegów z teamu. No ale tak to się już niestety zdarza, no nie zawsze się te e, kille da robić, chociażby się chciało. No i cóż, zostało ich czterech, no dwie artki, które wiadomo gdzie są, tam właśnie jak, gdzie pokazuję tutaj te S U osiem, e, tam standardowo arty są. No i co, no i te dwa czołgi, coś czuję, że ten jeden Black Prince jest na pewno na ogryzku, to jest chyba ten, który tam udało się mu uciec. A proszę. Będzie strzał? No i super, super. <laughs> T dwadzieścia się przełączyło na H E ki, bo nie jest w stanie przebić. Zobaczcie, że do tej pory bitwy w zasadzie cały czas było pełne H P. No i cóż, no i został ostatni czołg, ten właśnie T dwadzieścia, nieszczęs-, nieszczęśnik.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Ucieka, nie wiadomo po co ucieka, w tym momencie w ogóle nie, nie mam pojęcia, po co ludzie to, to robią. No ale no cóż, tacy już niektórzy są. No i co, pięć fragów, zabrakło jednego do specjalisty, niestety. Zobaczcie, jaki tutaj wynik natrzepany, oczywiście trzy medaliki są, każdy widzi jakie. Zobaczcie, jaka jest przepaść kolosalna pomiędzy tym, co naklepał Adriano, a tym, co naklepał team, team No, reszta teamu i team przeciwnika, także myślę, że bitwa naprawdę, naprawdę godna uwagi. Ja wiem, że było trochę kampienia, było stania w krzaku, no ale no cóż, no to jest Tedek, tak? No nie można od niego... Znaczy chciałoby się od niego wymagać, żeby był bardziej ofensywny, no ale niestety tak gracze grają jak grają, to stoi w krzakach, no i trzeba mu spotować. Ale sam wynik myślę, że godny, godny, więc, więc dzięki za oglądnięcie tej bitewki. Zapraszam do kolejnych i trzymajcie się, pozdrawiam, hej!